W tej lekcji przejdziemy już do konkretów związanych z kształtami, czyli jak je rysować, jak zmieniać kolor tych kształtów i inne ważne parametry w kształtach. Więc najprostszym sposobem narysowania kształtu jest złapanie, kliknięcie. Mamy wybrany kształt, najprostszy kwadrat. Klikamy, ciągniemy i rysujemy kształt o danym wymiarze, który nam najlepiej pasuje. W prawym tutaj dolnym rogu jest też taki prostokącik czarny, który nam pokazuje wymiary tego kształtu, jakie one aktualnie są. Załóżmy, że nam taki pasuje, puszczamy guzik myszki, rysuje nam się kształt. Cofnę sobie. Jeżeli chcemy narysować kształt, który ma identyczne boki, czyli zachowane proporcje boków, dokładamy shifta, rysuje nam się kształt o takich samych bokach. Jak widać, rysuje nam się dokładnie piękny kwadrat. Puszczam. To samo dotyczy koła. Jeżeli sobie zmienimy na koło lub każdy inny kształt, który tam jest podany, dokładamy shifta, trzyma nam proporcje, bez shifta koło rysuje się jako zwykła elipsa. W momencie rysowania możemy sobie dołożyć jeszcze spację. Trzymając teraz spację, ja mogę ten kształt w trakcie rysowania przesuwać. Puszczam spację, znowu zmieniam jego rozmiar. Dokładam spację, przesuwam w miejsce, które chcę, zmieniam rozmiar, dokładam shifta, dokładam spację, przesuwam sobie teraz idealne koło. Puszczam, zaakceptowane i jest gotowe. Wrócę sobie teraz z powrotem do prostokąta. Jeżeli chcemy narysować kształt, który wiemy, jakie ma mieć rozmiary, możemy sobie kliknąć po prostu na scenie, mając wybrany kształt i pojawia nam się okienko do wpisania wymiarów. Załóżmy, że to będzie to czterysta na dwieście, klikam, pojawia nam się prostokącik, który ma czterysta na dwieście w wymiarach. Innym sposobem na narysowanie kształtu o danych wymiarach jest wpisanie tutaj fixed size. Jeżeli wpiszemy sobie, a załóżmy, niech będzie to trzysta na dwieście pięćdziesiąt, to jest taki postać wymiarów banerka internetowego, takiego kwadratowego, więc załóżmy, że projektujemy stronę, chcemy sobie postawić taki banerek, wpisaliśmy, że wiemy, że on trzysta na dwieście ma, zaczynamy rysować, on w tym momencie nam już pokazuje, że pojawił się banerek o tych wymiarach. Ja teraz nie mogę, nie mam wpływu na jego wymiar ani stosunek boków, mogę go tylko przesunąć w miejsce, które mnie interesuje, puszczam i on tutaj jest. Cofnę sobie z powrotem. Kolejnym tutaj parametrem jest free, to to, od którego zaczynaliśmy, fixed ratio. Fixed ratio to jest stosunek boków. Jeżeli wpiszemy sobie jeden do jeden, to będzie nam się rysował kwadrat. Jak widzimy, ja tutaj nic nie, nie trzymam teraz shifta ręką, więc rysuje nam się kwadrat. Cofnę. W momencie, gdy napiszemy sobie dwa do jeden, to narysuje nam się prostokąt, który ma stosunek boków dwa do jeden, czyli dłuższy bok ma dwa, krótszy ma jeden. Jeżeli wpiszę sobie coś tutaj sensownego, na przykład dwa na trzy, to narysuje nam się prostokąt, który ma krótszy bok dwa, dłuższy trzy. To są proporcje boków na przykład ze zdjęcia wywoływanego takiego dziesięć na piętnaście, czyli dziesięć to jest krótszy bok, piętnaście to jest dłuższy. Możemy sobie coś zaprojektować takich rameczek dziesięć na piętnaście, możemy tutaj sobie potem jakieś wkleić zdjęcie. Wiemy, że on będzie trzymał proporcje takiego normalnego zdjęcia. Innym przykładem może być na przykład szesnaście do dziewięciu, to jest stosunek boków do monitora. Załóżmy, że rysujemy sobie jakiś laptop, monitor, na który później będziemy coś chcieli wkleić. Mamy pewność, że te szesnaście na dziewięć, on trzyma mi te proporcje boków, rozmiar jest różny.
Nie mogę wpisać tego rozmiaru, on mi po prostu rozmiar dostosowuje do tego, co ja przeciągam. Więc w momencie, gdy ja sobie coś, na przykład jakieś tam biurko mam narysowane, chciałbym sobie e, narysować kształtami jakiegoś laptopa na tym biurku, więc rysując w ten sposób mam pewność, że ten kształt ma stosunek boków szesnaście do dziewięć na dziewięć i w momencie, gdy wkleję sobie jakiś e, zrzut ekranu, to wtedy będę wiedział, że dokładnie mi się wypełni ten e, kształt danym zrzutem ekranu i będzie to fajnie przedstawiało taki panoramiczny laptop, telewizor, cokolwiek. Usunąłem tą warstwę, żeby pokazać jeszcze, wrócę tutaj do free, pokazać jeszcze jeden parametr, który raczej nie będziemy stosować w tym momencie, czyli corner radius, to jest zaokrąglenie rogów, narożników. W momencie, gdy chcemy narysować już o danym zaokrągleniu narożnika dany prostokąt, wpisujemy sobie tutaj na przykład piętnaście i rozpoczynając rysowanie, rysuje nam się prostokąt, który ma te piętnaście pikseli zaokrąglenia. Wartość tą, gdy teraz zmienimy, ona nie wpływa na nasz prostokąt w tym miejscu. Ona wpływa na prostokąt, który będziemy rysować dopiero na nowo. Taka jest różnica między Photopeą a Photoshopem, że Photoshop w momencie, gdy tu rozwiniemy, ma specjalną jeszcze ikonkę do tutaj naszego zaokrąglonego prostokąta. W sumie nie wiem, czy potrzebnie, czy niepotrzebnie, bo to prostokąt z opcją tego zaokrąglenia. Mi się wydaje, że w Photoshopie to jest taka pozostałość po tym, że kiedyś te kształty, nawet rysując, one nie miały tego tak zwanego live shape'a, który tutaj ja teraz Wam pokażę na panelu Properties. Ma tutaj live shape zaznaczenie. To jest bardzo ważne, bo on w tym momencie jest live shape'em, czyli w momencie, gdy ja sobie zmieniam te parametry, mogę sobie zmieniać jego wysokość, szerokość w tym miejscu. To akurat yy, wysokość, tutaj jest szerokość. Gdy mam zaznaczone, żeby zachował stosunek boków, to mi się teraz skalowało, skalując jeden parametr szerokości, skaluje mi się od razu, przelicza mi się drugi parametr wysokości. Gdy to odznaczę, ja mogę sobie tutaj modyfikować, wpisać też ręcznie mogę szerokość i to będzie nam się zmieniało. Identycznie ma się to, jeżeli chodzi o zaokrąglenie narożników. Usunę sobie dwa pozostałe, żeby nie robiły zamieszania. Zaokrąglenie narożników. Jeżeli sobie tutaj zrobię w ten sposób, to zaokrągla mi wszystkie narożniki na identyczną wartość pikseli, z tego względu, że to jest po prostu zaznaczone tutaj opcja, że taki sam, sam, taki sam radius, czyli zaokrąglenie. Gdy to odznaczę, mogę sobie modyfikować jeden narożnik, drugi narożnik i zauważcie, powstał nam taki sobie fajny listek. Gdybym sobie go zduplikował, obrócił, można już by sobie tutaj jakieś logo tego utworzyć. Więc całkiem prosty sposób można, zmieniając tylko dwa parametry, utworzyć prostokąt, który ma dwa zaokrąglenia. Jeszcze jedną taką rzeczą, którą, na którą trzeba uważać, jest odnośnie tych narożników ostrożność przy modyfikacjach. Jeżeli sobie zmodyfikujemy kształt, który ma zaokrąglone rogi i zrobimy go na szerokość, na wysokość, to on cały czas jest tym live shape'em. Jest tutaj na tej zakładce Properties live shape jest aktywny, czyli mogę go dalej zmieniać narożniki. Jeżeli chciałbym na przykład coś z nim zrobić, czyli chociaż trochę go obrócę, to zobaczcie, co się stanie.
Live Shape się wyłączył z tego względu, że on już teraz pogubił się, nie wie, że to jest prostokąt, który ma możliwość jeszcze modyfikacji tych narożników. Więc pamiętajcie, że zmiana wysokości, szerokości prostokąta nie wpływa na możliwość późniejszej modyfikacji narożników. Jeżeli cokolwiek z nim zrobimy takiego jak przekręcenie, jakieś przekoszenie, to już wtedy nam tym live shape'em nie będzie, narożniki już nie będzie się dało w ten sposób modyfikować.